No ale siekiery nawet nie mam, ja się do niego tepnę. Dobra, trudno. Wody też nie mam, ale wodę to łatwo ogarnąć. No nie spam do mnie, żebym się do ciebie tepnął, bo się do ciebie nie tepnę przecież. Czemu wy mnie wytepaliście do jakiejś takiej
Dobra, jestem. Ja sprawdzę i będę z nas wyjść.
dziury, z której da się wyjść z tridentem?
Znaczy, kończyć będę musiał.
No spoko.
Tylko sprawdzę, specjalnie dla siebie.
Nie, no nie idź tam do niego. Oni mnie tepnęli do dziury, gdzie są trzy... Kurwa, perłę wyrzuciłem moją ostatnią. Ale jestem przykry.
Jaki on tam miał nick?
Ja to coś tam, ale nie wiedziałem, że on ma w ogóle anarchicznego seta. Nie ocenię bazy, bo ten, typy A. Dobra, tepnąłem do ciebie. Aczkolwiek trochę średnio ci ufam, ale dobra. Oj, Kojto, co tam Kojto? Co to jest za baza? No i hitą jest, żebym nie mógł zlogać, albo chce mi coś pokazać, tak? Nie wiem, trochę średnio ufam. Oceń bazę, jak tepnę do nich. Ale do ciebie nie tepnę przecież, bo się ciebie boję. Ty pewnie jesteś gigaprosem, tylko... Nie no ale...
Ej, bije mnie. Fenek, weź tą Joannę uspokój, bo ona mnie bije.
O kurwa, czemu oni mają jakieś zatrucie na mieczu? I co to jest za ziomek ten obok? Tego ziomka w Dexem secie muszę dojechać, jako pierwszego chyba. A czemu on ucieka? Ej, czemu wasz kolega ucieka? No przynajmniej jeden musi oddać pokornie, co nie? No nie ma innej opcji. Jak żaden z nich nie odda. Dobra, jeden oddał, S. Teraz jeszcze ten drugi, żeby oddał i można stąd uciekać. Spadłem sobie do jakiejś dziury. O, razem z tym jednym, jego kumplem. Im się hity stakują. Ej, macie kordy widzowie w ogóle. Chodźcie minus 3000 na 10 tysięcy. Nie wiem, czy ktoś tutaj da radę dojść, ale jak coś wam kordy pokazuję na ekranie. Będzie jakieś losowanie? No średnio na razie. Ja nie mam itemów, biedny jestem. Wczoraj zacząłem tu grać. Nie no, żartuję, może nie wczoraj? Jego kolega musi oddać, no musi oddać, no musi oddać, nie ma innego wyboru.
Fenek, bo jakiś dinozaurowy 2 pyta się o itemy od ciebie.
Ale skąd ja mam mu wziąć itemy?
No pisał mi, że gdzie są jego itemy.
<laughs>
Od kogo miałem dostać?
Po prostu go zabiję zaraz.
Dobra, czekaj, bo ja nie mogę teraz myśleć na temat jakiegoś ziomka, jakichś itemów, bo ja pierwsze słyszę w ogóle. Ej, dobra, ten ziomek mi odda itemy przecież. Ja jestem przekonany, że ten ja to szpak coś tam odda mi itemy. Ja w ogóle jak mam to F3, to nie widzę, co ile mogę bić, a ja nie jestem przyzwyczajony. Koksa zjadł. Koksa zjadł, czajcie to? Ziomek z... Ej, ocenisz bazę? No na razie to średnio ocenię bazę. Może później. Odda te itemy netherite'owe, czy nie? A to w ogóle jest jakiś sens, jak on...
I kusi mnie go zabić.
A on w ogóle... To go zabij, no nie wiem, co ci powiedzieć.
Czemu się
Ile ja mam jeszcze efektu? 5 minut.
SPNP.
Dobra, on odda. Jestem pewien, że on odda itemy. Jestem tego bardziej niż pewien.
Ale baza czyja. A to jest jakaś opuszczona baza.
Pomóc ci jakoś? Chyba nie trzeba. Ja nie umiem się bić, ale wydaje mi się, że on też. Że trafiłem oponenta na równym poziomie.
Równy poziom.
Kurde. Chyba że masz elkę, to ci kordy mogę podać, żebyś przyleciał, jak chcesz. On może mieć seta na zmianę w sumie, tego nie przewidziałem. Podaj kordy. Trzymaj. Minus 3000 na 10 tysięcy. Kurde, to trafić go nie mogę. On ziomek już je trzeciego koksa.
Kombusy mam.
No jak ja mam bić hopa? Polski gracz Minecraft? Nie no, czemu ziomek ciągle koks? Ja nie mogę walczyć na takich... Kurwa! Bania mi padła, ja nie wierzę. Ale unlucky. Unluckeros tak zwany trochę grany. Dobra, czekajcie.
O Boże.
A on koksy je, mam wrażenie, ciągle. Ja nie wiem, czy to jest ten. Aha. No on ciągle je. Zgłoś go, zgłaś za cheaty, czemu mam... Kurde, bania mi padła, tepajcie do mnie. O, ktoś tu się chyba wkopał, bo słyszę jakieś dźwięki. A, źle wpisałem. Aha, nie mogę tej komendy używać podczas walki. Ej, dobra, tepajcie do mnie, tepajcie do mnie, tepajcie do mnie, tepajcie do mnie.
Deszczyk pada, pokropuje, kto mnie w dupę pocałuje.
Dobra, widzę, że wy też się tepacie, to nie wiem, czy to dobrze, czy nie. Dobra, zabijcie go. Trzymam za was kciuki. <laughs> Nie wiem, czy to było mądre, czy nie. A wy się i tak wytepacie, co nie, czy nie? Teraz to nie wiem, czy się mogę logować na ten serwer. Sprytnie. Dobra, jak go zabijecie, to mi napiszcie. A ja nie wiem, co mogę robić. Nie zaloguję się przecież tam, jak wytepowałem jakieś ten... Jakieś osoby na ten... No wiecie, o co chodzi. No nie mogę się tam teraz zalogować. Tam za dużo ludzi jest. Poza tym bez bani to ja jestem tam martwy. W sumie to cały set mi ten anarchiczny pada, więc no jeżeli ja tam pójdę, to tam będą pewne dedy.
Czekaj, bo oni chyba robią ten, klatkę ci robią. Zrobili ci klatkę już.
Tak?
Klatkę ci zrobili.
Dobra, to elo, nie gram już na tamtym serwerze.